Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmie. I jako że w tym roku pewnie mniej będę zaangażowana terenowo, a bardziej pisarsko i mam tutaj na myśli zarówno bloga, jak i książkę, to przychodzę też do Was z taką serią pogadanek. W dzisiejszej, jako że mam tu rekwizyt, <laughs> to będę takim głosem z offu, ale generalnie myślę, że też się gdzieś na tych pogadankach będę pojawiać i chciałabym Wam taką serię pogadanek z ciekawostką przedstawić. I żeby zacząć tak dosyć logicznie, to zaczynam dzisiaj od litery A. <laughs> No i możecie się zastanawiać, co ma ta mapa. Swoją drogą dziecięca i sposób jej nabycia też był dość ciekawy. Ale co ma jakby ta mapa do literki A? I mam na myśli administracyjny podział miasta. Jest to coś, co przez długi, długi czas rzeczywiście i mi sprawiało problem. I pamiętam, że jak pierwszy raz zwiedzałam Gdańsk, tych parę lat temu, od września dwa tysiące czternastego do sierpnia dwa tysiące piętnastego, więc zajęło mi to wtedy rok, no to mm, tak naprawdę ja nie wiedziałam totalnie, jak się ten Gdańsk dzieli na dzielnice i zasugerowałam się podziałem, który był w ogłoszeniach mieszkaniowych, więc był to taki średni podział, powiedziałabym, bo tam było tych dzielnic, jak to nazwano, tych dzielnic było pięćdziesiąt jeden, a dzisiaj już wiem, że jest ich trzydzieści pięć. Na tamten czas było ich trzydzieści cztery, no ale właśnie y, mamy trzydziestą piątą dzielnicę od y, dwa tysiące osiemnastego roku. No i o tych dzielnicach chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jak właściwie ten Gdańsk się dzieli, bo jest to coś, z czym w końcu, że tak powiem, <laughs> byłam w stanie się zmierzyć i znaleźć sobie faktycznie jakieś takie lepsze źródła niż ogłoszenia mieszkaniowe. No ale tak jak mówię, potrzebowałam trochę czasu, żeby, żeby faktycznie takimi źródłami się zająć.